Znajdziesz sobie inną laskę, ale ciebie nic by nie zastąpiło. Czama, Mzacha, Firacha, dziękujemy.
Tak, bardzo dziękujemy. Usłyszeliście moje wołanie?
Mam spore uszy. Całkiem nieźle słyszę.
No dalej, Chama! Musimy ocalić drzewo Rafikiego!
Robi się, przyjaciele! W końcu to jest jego dom!
Twende Kiboko!
Biegnijcie za mną! Szybko! Tędy! Ruszcie się! No już, no już, no już! Lwia straż! Niech nikt do mnie nie podchodzi! Cofnąć się! Woohoo!
Dziękujemy. Uratowaliście nas.
Dopóki sucha burza nie przejdzie, trzymajcie się z dala od wody. Lwia straż! Idziemy ocalić drzewo Rafikiego! Rafiki! Makini! Wszystko w porządku?
Tak, jesteśmy cali.
Chama, Firacha i Mzacha nas uratowali.
Tych trzech bungów?
Patrzcie! Ma rację!
Chyba przydałaby im się pomoc.
Słusznie! Za mną! Już prawie nam się udało!
Zajmę się tym!
Brawo! Dobra robota, kochani!
Moje drzewo jest całe! Ha, ha, ha! Dzięki Lwiej Straży i waszej trójce. Nie wiem, jak wam dziękować.
Hej, żaden problem, Rafiki.
Cieszymy się, że ty i twoje drzewo jesteście cali.
Tak, moje drzewo. Słuchajcie, jeśli moje drzewo jest dla was jak dom, to możecie zostać. Ale chciałbym, żebyście zachowywali się ciszej.
To miło z twojej strony, Rafiki. Dziękujemy.
I wcale nie jesteś taki sztywny. Właśnie dlatego chcieliśmy mieszkać obok ciebie.
Ale znaleźliśmy miejsce obok wielkich źródeł. Możemy tam krzyczeć ile chcemy. To nasze miejsce.
Tak, jest idealne dla naszej rodziny.
Waszej rodziny? Może nie pasujemy do naszych stad dlatego, że już mamy własną rodzinę. Siebie nawzajem! Chama cham, zaha na firacha!
To w sumie ma sens.
Coś wspaniałego.
W takim razie chociaż dołączcie do nas na wieczornej ceremonii urodziny królewskiej.
Tak!
Bardzo chętnie!
Dzięki!
Nasza ceremonia! Obym była gotowa.
Mam nadzieję, że już jesteś.
Jak wszyscy wiecie, obowiązkiem każdego królewskiego Mjuzi jest uwiecznianie historii Lwiej Ziemi. Dzisiaj Makini uczyni kolejny krok jako Mjuzi. Rafiki?
Gotowa?
Myślę, że tak.
Szwari! Udało mi się, Rafiki!
No!
Tak, udało ci się, Makini. Udało ci się.
To ziemi oddana straż.